Czym jest ekonomia behawioralna, co to są heurystyki, jakim błędom poznawczym ulegamy i jak wykorzystać te elementy w projektowaniu doświadczeń klienta? O tym w dzisiejszym odcinku zapraszam. Zanim przejdziemy do pojęcia ekonomii behawioralnej, najpierw krótko chciałbym zacząć od wyjaśnienia założeń ekonomii klasycznej. Ekonomia to nauka społeczna, która zajmuje się badaniem tego, jak ludzie, instytucje, społeczeństwa dokonują wyborów dotyczących wykorzystania ograniczonych zasobów w celu zaspokojenia swoich nieograniczonych potrzeb i pragnień. Czyli z jednej strony mamy ograniczone zasoby, a z drugiej strony nieograniczone potrzeby. No i żeby jakoś to pogodzić, to musimy podejmować różne decyzje. Ekonomia zakłada, że ludzie dokonują racjonalnych ocen i wyborów ekonomicznych, a także maksymalizują swoją korzyść. Zakłada też, że kalkulujemy prawdopodobieństwo czegoś w sposób racjonalny, a każde źródło dochodów traktujemy jednakowo, czyli na przykład dwieście złotych znalezione na ulicy potraktujemy tak samo jak dwieście złotych zarobione w pocie czoła. Czy tak faktycznie jest? Czy zawsze jako klienci podejmujemy takie logiczne, rozsądne i w pełni przemyślane decyzje? No chyba nie do końca, prawda? Dlaczego tak się dzieje? W tym miejscu odwołam się na chwilę do myśli profesora Kahnemana, autora książki być może Ci znanej Pułapki myślenia. Kahneman wskazuje na dwa sposoby myślenia. Myślenie szybkie i myślenie wolne. Myślenie szybkie dotyczy dziewięćdziesięciu pięciu procent naszych codziennych sytuacji. Decyzje, które podejmujemy każdego dnia w oparciu o to myślenie szybkie, są proste, intuicyjne, nieświadome, często też narażone na ryzyko błędu, względnie wyższe niż w przypadku myślenia wolnego. Jeżeli zatem podejmujemy jakąś złożoną decyzję, która zajmuje nam czas na logiczne, analityczne i świadome przemyślenia, to właśnie przełączamy swój mózg na to myślenie wolne. Obejmuje ono tylko około pięć procent codziennych sytuacji. To podejmowanie przez nas decyzji uzależnione jest też w dużej mierze od kontekstu. Dan Ariely, który jest uznanym profesorem psychologii i ekonomii behawioralnej, podaje taki przykład, który chciałbym Ci teraz przytoczyć. Jest to badanie, które pokazuje, jak czytelnicy The Economist podejmują decyzję o prenumeracie tygodnika. Myślę, że można to odnieść do wielu innych podobnych sytuacji, gdzie firmy próbują pokazywać swoją ofertę chociażby na stronie internetowej. O co chodziło w tym badaniu? Czytelnik miał do wyboru kilka opcji. Pierwsza dotyczyła możliwości zakupu prenumeraty w wersji online za pięćdziesiąt dziewięć dolarów. W drugiej opcji była możliwość zakupu prenumeraty w wersji papierowej za sto dwadzieścia pięć dolarów, a trzecia opcja zawierała możliwość zakupu prenumeraty zarówno w wersji online, jak i w wersji papierowej również za sto dwadzieścia pięć dolarów.
Jak myślisz, e, jakich wyborów dokonali klienci? Która opcja była najczęściej wybierana? Którą opcję wybrałbyś ty, gdybyś miał podejmować decyzję? Okazało się, że szesnaście procent czytelników wybrało opcję pierwszą, a osiemdziesiąt cztery procent opcję trzecią. Nikt nie wybrał opcji numer dwa, no bo w sumie racjonalnie, bo jeżeli za sto dwadzieścia pięć dolarów miałbym wersję i online, i papierową, to wolę tę opcję niż w tej samej cenie tylko wersję papierową. No dobrze, ale to była tylko pierwsza część badania, bo w drugim przykładzie czytelnicy mieli do wyboru tylko dwie opcje. Pierwsza dotyczyła zakupu prenumeraty wersji online za pięćdziesiąt dziewięć dolarów, a druga opcja, wersja online plus papierowa za sto dwadzieścia pięć dolarów. No i co się okazało? Pierwszą opcję wybrało trzydzieści dwa procent czytelników, drugą sześćdziesiąt osiem procent. To teraz porównajmy te dwa przypadki, skupiając się tylko na tej opcji online plus papier za sto dwadzieścia pięć dolarów. Zobacz, jaka jest różnica w wyborze. W pierwszym przypadku osiemdziesiąt cztery procent, w drugim sześćdziesiąt osiem procent i to tylko z tego powodu, że w pierwszym przypadku klienci mieli jeszcze jedną dodatkową opcję wyboru. Zaskakujące? Ciekawe z pewnością, prawda? Co to badanie pokazuje? Ano to, że wpływ na nasze decyzje i wybory ma kontekst. O tym już wspominałem, ale dorzuciłbym jeszcze na przykład nasze emocje, presję otoczenia, czyli ogólnie można powiedzieć pewne kwestie psychologiczne. I właśnie tym zajmuje się ekonomia behawioralna, która analizuje zachowania i bada, w jaki sposób różne czynniki psychologiczne, społeczne, poznawcze czy emocjonalne wpływają na nasze decyzje ekonomiczne. Ekonomia behawioralna zwraca uwagę na takie zjawiska jak heurystyki i błędy poznawcze. Co to właściwie jest? Jeżeli chodzi o heurystyki, to nic innego jak taka droga na skróty w podejmowaniu decyzji. Heurystyki to uproszczone strategie, takie skróty myślowe, które stosujemy, aby szybciej podejmować decyzje i rozwiązywać problemy w sytuacjach, w których pełna analiza sytuacji jest zbyt skomplikowana, czasochłonna lub po prostu niemożliwa do przeprowadzenia. I heurystyki mogą być bardzo przydatne i trochę ułatwiają nam życie, ponieważ pozwalają na szybkie działanie w sytuacji niepewności bądź ograniczonej informacji, ale mogą również prowadzić do błędów poznawczych, ale o tym za chwilę. Takich heurystyk jest całkiem sporo, ale ja dzisiaj chciałbym Ci przedstawić kilka, które z Twojego punktu widzenia mogą mieć kluczowe znaczenie w kontekście Twoich klientów i projektowania doświadczeń Twoich klientów. Pierwszą heurystyką jest heurystyka kotwiczenia. Ileż to razy, czy w witrynach sklepowych, czy na stronach internetowych widać przekreślone ceny jakichś usług lub produktów, które obowiązywały wcześniej.
Teraz obowiązuje nowa, obniżona cena, czyli tak zwana cena promocyjna. Ta przekreślona cena stanowi tak zwaną kotwicę, czyli jest takim punktem odniesienia dla nas, do którego porównujemy tę obecną cenę. W takiej konfiguracji oczywiście oferta wydaje się być bardziej atrakcyjna. Innym przykładem heurystyki kotwiczenia jest sytuacja, gdzie w witrynach sklepowych pokazywane są przedmioty, zazwyczaj drogie, z wysoką ceną, po to, by w momencie jak wchodzisz do sklepu i widząc taką cenę na, na wejściu, abyś miał ten punkt odniesienia. Bo wielce prawdopodobne jest, że już w środku sklepu produkty będą tańsze i tym samym będą się wydawać bardziej atrakcyjne. Kolejnym przypadkiem heurystyki jest heurystyka reprezentatywności. Gdybym teraz zapytał Cię, co widzisz, to co byś odpowiedział? Okej, pewnie widzisz kominiarza. Super. A co gdybym powiedział Ci, że to aktor? Aktor, który przebrał się właśnie za kominiarza, żeby zagrać jedną ze scen w teatrze. Ty mówisz kominiarz, ja mówię aktor. Kto ma rację? Tak działa heurystyka reprezentatywności. Większość z nas od razu powie, że to kominiarz. Otóż niektóre decyzje podejmujemy w warunkach niepewności oraz losowości i tylko na podstawie jakiegoś atrybutu lub cechy danej rzeczy lub osób wyciągamy wnioski i przypisujemy je do osoby lub rzeczy, której nie znamy. Jak to może działać w kontekście produktów lub usług? Odniosę to do produktu finansowego, jakim jest fundusz inwestycyjny. Załóżmy, że klient poszukuje funduszu inwestycyjnego do zainwestowania swoich oszczędności. Natknął się na fundusz, który w ostatnim roku osiągnął bardzo wysokie stopy zwrotu. Na podstawie tych informacji klient zakłada, że fundusz ten jest bardzo dobrym wyborem, ponieważ reprezentuje typowy obraz dobrego funduszu inwestycyjnego. Kolejna heurystyka, heurystyka dostępności. Podejmując decyzję, powinniśmy odróżnić informacje obiektywnie ważne od tych, które są mało istotne, ale tak oczywiście nie jest, no bo kierujemy się dostępnością informacji. Wybieramy te informacje, które są dla nas wygodne. Jesteśmy też bardziej skłonni do podjęcia decyzji na podstawie informacji, gdy ktoś jeszcze ją potwierdza. Informacje, które lepiej pamiętamy i które są nacechowane emocjonalnie, zdecydowanie silniej oddziałują na nasze wybory. Kojarzysz radiowe reklamy, które zachęcają do wysłania es em es-a po to, by dać sobie szansę wygrania aż dwustu tysięcy złotych w najbliższym losowaniu? A słyszałeś też zachęty, żeby wysłać takiego es em es-a jeszcze w tej godzinie, bo szansa na wylosowanie takiego Twojego numeru wzrasta aż pięćdziesięciokrotnie. No dobra, a może słyszałeś też telefon i rozmowę ze zwycięzcą konkursu, panem Janem ze Szczecina, który właśnie wybrał kopertę numer osiem i okazało się, że było w niej aż pięćdziesiąt tysięcy złotych. No przyznaj się, czy choć raz nie wysłałeś takiego es em es-a? Przecież tyle szans na wylosowanie Twojego numeru jeszcze pan Jan, który jest żywym dowodem na to, że można wygrać takie pieniądze.
Między innymi właśnie takimi sposobami jesteśmy zachęcani do skorzystania z usług lub produktów różnych firm. To chyba trzy najbardziej popularne heurystyki, które możesz też zastosować w swojej strategii sprzedaży, czy też uwzględniając je, projektując doświadczenie klienta. Wspominałem, że heurystyki są dla nas czasem wygodne, ale mogą prowadzić do błędów poznawczych. I teraz chciałbym Ci dwa takie błędy przedstawić. Po pierwsze, niechęć do strat. Boimy się stracić to, co już mamy. Mamy też tendencję do tego, aby silniej reagować na potencjalne straty niż na porównywalne zyski. To by oznaczało, że z punktu widzenia projektowania jakichś usług, bardziej skuteczny w zachęceniu klienta do zrobienia czegoś mógłby okazać się komunikat typu: drogi kliencie, wypełnij ten formularz do piątego lutego, w przeciwnym razie utracisz benefity, niż w sytuacji: drogi kliencie, wypełnij ten formularz, a otrzymasz dodatkową premię. Świadomość utraty czegoś może bardziej nas mobilizować do działania. Drugi przykład błędów, tak zwany efekt wspierania decyzji. Chodzi tutaj o to, że podjęte już przez nas decyzje cenimy bardziej, chwalimy je, nawet jeśli obiektywnie była to zła decyzja. Szukamy też dowodów na słuszność tej decyzji. W praktyce może to się przejawiać w takich sytuacjach, że załóżmy, nawet jeśli klient będzie tak wewnętrznie czuł, że podjął błędną decyzję, to firma będzie dawała mu argumenty lub budowała u niego taką świadomość, żeby przekonać go jednak do tego, że była to świetna decyzja. Więc to też umiejętność zaprojektowania na ścieżce klienta takich elementów, które są, które tą pewność siebie klienta jeszcze podniesie. No dobrze, tyle o heurystykach i błędach poznawczych. Jest jeszcze jeden bardzo ważny element, który, o którym należy pamiętać przy projektowaniu doświadczeń klienta, a mianowicie kwestie etyczne w kontekście ekonomii behawioralnej. Bo pomyślisz sobie, że te wszystkie przykłady, o których wspomniałem, to takie sztuczki sprzedawców czy firm, tylko po to, żeby brzydko mówiąc złapać klienta. No więc krótko tylko wspomnę, że mając na uwadze zachowania etyczne, mam na myśli sytuację, gdzie firma po pierwsze nie manipuluje klienta, czyli nie narzuca określonych wyborów przez projektowanie całego otoczenia, czy tego kontekstu, w którym klient dokonuje wyboru. Z tym wiąże się element dawania klientowi wyboru i możliwości wyrażenia zgody lub braku tej zgody na pewne działania, czyli na przykład to klient powinien pewne zgody sam oznaczyć gdzieś na przykład na formularzu i co ważne, powinien znać konsekwencje tych wyborów, a więc firma powinna zadbać też o transparentność swoich działań i jasną komunikację.
Więc warto przy projektowaniu tych doświadczeń w oparciu o elementy ekonomii behawioralnej mieć z tyłu głowy kwestie etyczne. I na koniec też jeszcze jedna ważna kwestia, którą warto zapamiętać. Otóż ekonomia behawioralna odnosi się do zachowań klientów, które można zmienić, a nie postaw czy poglądów. Więc jeżeli chciałbyś przystąpić do projektowania doświadczeń Twoich klientów, to skup się na zachowaniach klientów, które da się zmierzyć, które dotyczą konkretnej grupy odbiorców i które są proste. Dzięki temu szukanie bodźca, który byłby takim impulsem do zmian w zachowaniu klienta, będzie łatwiejsze. Tym bodźcem może być na przykład jakiś komunikat pisemny, wizualny czy dźwiękowy. Może to być też odpowiednia organizacja przestrzeni, na przykład odpowiedni wystrój. Mogą to też być odpowiednie fizyczne przedmioty, czy też zachowania innych ludzi, na przykład pracowników Twojej firmy. Co ważne, bodziec ten powinien wyzwalać tę zmianę zachowania klienta w sposób niebezpośredni, nieuświadomiony i bez przymusu. To tyle na dziś. Jeśli chcesz więcej wiedzy i inspiracji w tematach C X-owych, to zapraszam Cię do dołączenia do naszego newslettera, który wysyłamy co dwa tygodnie we wtorki. Link do zapisu znajduje się w opisie do tego filmu. A tymczasem niech głos klienta będzie z Tobą.